Siema widzowie, z tej strony Adriano i widzowie, tak, udało się. Udało uzyskać się czterysta rekompensaty, jeżeli chodzi o pizzę. Nagłaśniałem tą sprawę, mówiłem głośno, że jest to niesprawiedliwe, że trzysta kawałków pizzy jest to za mało i okazało się, że twórcy dali nam czterysta kawałków pizzy. Ja osobiście nie dostałem, ponieważ mam tutaj zakupionego świetnego skina do ośmiobitowca. Oczywiście mówię tutaj o antywirusie, który jest normalnie fenomenalny i wiem, że wielu z Was po prostu czeka, aż ta oferta pojawi się u Was w sklepie i chcecie zakupić tego skina. Ja go bardzo polecam. Tam jedna osoba mówiła, że jestem noobem z tego względu, że mam piąty poziom na ośmiobitowcu, natomiast jest to legendarny, fajny super skin, jeden z najlepszych. Co prawda bardziej mi się podoba ten klasyczny wirus, który jest O G i nie jest już dostępny, natomiast antywirus jest świetny. Dlatego w tym momencie ulepszymy sobie do chociaż dziewiątego poziomu tutaj tego ośmiobitowca, z tego względu, żeby nikt mi już nie powiedział, że po prostu mam bardzo słaby poziom na nim. Myślę, że też zakupimy w swoim czasie jakieś gadżety, zakupimy jakieś star powery, ale to może za chwilę. Jeżeli chodzi o event, który się teraz nowy rozpoczął, dotyczy oczywiście Meepla. Otóż, wybaczcie, ale nagrywałem wstęp i niestety nie nagrałem tego, jak go kupuję. Meeple już jest tutaj zakupiony. Konkretnie planszowy ludzik. Właśnie nie wiem, dlaczego zmienili mu nazwę, ponieważ to miał być planszowy ludzik, a jest Meeple. Mi osobiście Meeple się o, bar- o wiele bardziej podoba, jeżeli chodzi o nazewnictwo. Natomiast oczywiście nie mogło e, zacząć się też od buga związanego właśnie z tym tutaj zadymiarzem, ponieważ okazało się, tak jak ja, rano wstałem, chciałem nagrać dla was jakiś fajny materiał właśnie z tym tutaj planszowym ludzikiem, natomiast okazało się, że nie mogę go zakupić, tak jak i wielu graczy. Był bug, część graczy po prostu mogła go zakupić, ta oferta się pojawiała tutaj na samym końcu jako legendarna i można było sobie kupić właśnie e, tutaj Meepla. Część graczy niestety się ta oferta nie odświeżyła. Fajnie też, że udało się właśnie wynegocjować, uzyskać od Brawl Stars czterysta kawałków pizzy darmowej, ponieważ planszowy ludzik kosztował czterysta dziesięć kawałków pizzy. A więc tak naprawdę dostaliśmy za darmo nowego zadymiarza, nowego epickiego zadymiarza. Ja co prawda nie dostałem, ale cieszę się, że po prostu wy dostaliście i że możecie się teraz tym Meeplem bawić. Możecie napisać, czy, czy właśnie kupiliście Meepla, czy jednak na przykład zbieracie na tego świetnego skina antywirusa yy, ośmiobitowca. Chciałbym oczywiście też podziękować wszystkim wspierającym kanał. Jest już nas coraz więcej, a mianowicie Lenie, Azorkowi, Dominikowi, Miłoszowi i Adrianowi. Dzięki za wsparcie. Jeszcze tylko trzy osoby i będę mógł wyświetlić was na stronie kanału, więc naprawdę zachęcam. Wsparcie kosztuje tylko dwa złote niecałe, więc naprawdę jest tanio, a możecie zaistnieć na odcinku, więc polecam. Oczywiście też wyświetlam kilku losowych subskrybentów. Jeżeli nie należycie jeszcze do naszej ogromnej rodziny, to również zachęcam Was, żebyście dołączyli. I kolejna kwestia jest taka, że przypominam o trwającym konkursie na rysowanie, na rysunek zadymiarza. E, tutaj oczywiście macie też odnośnik do tego odcinka. Poprzedni zwycięzca o noworoczne P S C się nie zgłosił.
Więc mamy nowe losowanie i nowe losowanie wygrywa otóż szefowa. Więc zgłoś się do mnie na Discorda bądź na maila i zgarniasz P S C dwadzieścia Zico na jakiegoś fajnego skinka, bądź no a coś innego możesz dołożyć sobie na przykład do karnetu. Jeżeli pod tym odcinkiem wbijemy minimum sto łapek w górę, to pomyślę o kolejnej jakiejś małej nagrodzie. Więc polecam też, żebyście zostawili łapkę w górę, no bo to zawsze mnie motywuje, żebym coś tam dla Was wymyślił tak naprawdę. W tym odcinku natomiast spróbujemy sobie przetestować tego otóż nowego zadymiarza, którego każdy już mógł odebrać, jeżeli tylko zechciał. Jest to planszowy ludzik, jest to mistrz kontroli, a tak naprawdę można by nawet powiedzieć, że jest snajperem. Myślę, że mamy na tyle monet tutaj na tym koncie, mamy na tyle tak naprawdę też tutaj punktów mocy, żebyśmy mogli sobie go ulepszyć i ulepszymy sobie go tak jak ośmiobitowca, chociaż do tego dziewiątego poziomu, ponieważ bardzo też chciałbym kupić jeden właśnie z gadżetów. Myślę, że kupimy sobie pałace meeple z tego względu, że tutaj z tego co wiem, to jest ta wieża z kostek, która e, ogranicza e, poruszanie się przeciwnych zadymiarzy, więc na pewno sobie to sprawdzimy. Jeżeli chodzi natomiast o gwiezdną moc, mamy też dwie do wyboru. Pierwsza gwiezdna moc zwiększa nam indywidualne obrażenia, natomiast druga jest bardziej taka dla teamu. Widzę, że zwiększa właśnie prędkość przeładowywania naszą i sojuszników. Zastanawiam się, która jest lepsza, natomiast myślę, że możemy zagrać tak troszeczkę y, solo, więc weźmiemy sobie tą pierwszą y, gwiezdną moc. Zobaczymy właśnie, czy ten nowy zadymiarz meeple jest po prostu tak samo dobry jak wszyscy nowi zadymiarze, którzy wychodzą, czy może na przykład jednak no, jest słabszy, ponieważ nie musieliśmy na niego wydawać prawdziwych pieniędzy. Polecam też oczywiście grać tutaj te konkursy, bo za nie zgarniacie pizzę. Ja tutaj mam pięć biletów do rozegrania, natomiast myślę, że może takim meeplem zaczniemy sobie pierwszą potyczkę od na przykład jakiegoś trybu typu typu, typu, typu knockout. Zobaczmy sobie na knockoucie, jak on zadziała. Widzowie, zagrałem dwie gierki, natomiast nie przełączyłem internetu z Wi-Fi na sieć komórkową, miałem lekkie lagi, więc zaczniemy sobie od tej gierki, ponieważ chcę, żebyście mieli fajny gameplay, żeby to wszystko płynnie działało. Mamy Shade'a, mamy Meepla, mamy samych nowych zadymiarzy w drużynie, gramy na boty, więc ciężko też sprawdzić potencjał tego nowego zadymiarza. Natomiast jest naprawdę ciekawy, ponieważ on posiada takiego mini aima. Jak zobaczycie zaraz, pojawił się Colt, te pociski skręcają. Widzicie? One, to jest taki auto-aim. Te pociski skręcają. Tutaj w tego Bulla co się dzieje? Bull, Bull, coś się zepsuło chyba. Nie wiem, to jest chyba bot i bot się chyba zepsuł, ale ostatnio Brawl Stars naprawdę jest naładowane bugami, więc w sumie mnie to nie dziwi.
I tutaj patrzcie, widzicie jak te pociski skręcają? Jak one skręcają, to jest naprawdę duże ułatwienie dla takich na przykład początkujących graczy, albo dla takich jak ja na przykład, którzy rzadko kiedy lubią w ogóle celować w tej grze, to te pociski po prostu same się naprowadzają. Mamy mityka, zobaczmy. I z mityka, co leci z mityka? Z mityka poleciał yy, skinek do perły i powiem wam, że nie jest zły ten skinek, natomiast są lepsze skinki. Chciałbym bardzo pokazać wam też fajne combo, które można zrobić Meeplem, a mianowicie on ma fajne połączenie, wszystkie jego umiejętności się ze sobą łączą, a mianowicie możemy z gadżetu postawić ścianę, z ulta możemy strzelać przez ściany, natomiast Star Power zwiększa nam obrażenia, jeżeli strzelamy przez ściany, więc tak naprawdę tu się wszystko łączy z tym zadymiarzem, w tym zadymiarzu. Natomiast na początek musimy sobie naładować tego ulta. Tutaj jest Daryl i dobra, na tym Darylu ajajaj, wykończył ten meeple, drugi w ogóle same meeple teraz grają. No ale co się dziwić, jak ten zadymiarz jest po prostu za pizzę, a dostaliśmy naprawdę dużo darmowej pizzy. Więc nie dziwię się, że każdy go kupił. I teraz widzowie patrzcie, odpalimy sobie gadżet i spróbujemy sobie złapać kogoś w ścianę, na przykład tego Daryla. Łapę Daryla w ścianę, puszczam tutaj, puszczam tutaj, jak widzicie, właśnie możliwość no, naszo, naszego ulta i dzięki ultowi po prostu możemy uderzać przez ściany, więc jest naprawdę spoko. No i tak wygląda combo właśnie w tym zadymiarzu. Ja trochę tutaj nie skoordynowałem tego wszystkiego, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Naprawdę bardzo przyjemnie się gra. Bardzo przyjemnie się gra z tego względu, że on ma tego auto-aima, że on naprowadza właśnie te pociski, więc na pewno jest też bardzo przyjazny dla początkujących graczy. Na pewno chciałbym też wymasterować tego tutaj ośmiobitowca, wirusa, antywirusa, ponieważ ten skin jest świetny, on jest fenomenalny, bardzo mi się podoba. Ale miałbym do Was prośbę, widzowie, miałbym do Was taką prośbę, żebyście napisali mi w komentarzu, czy kupić tutaj cartridge z cheatem, czy może dodatkowe kredyty. A jeżeli chodzi o Star Powera, czy wzmocniony wzmacniacz, czy podłączony. Oglądajcie też jutro shortsa i wyczekujcie e, społeczność zakładki, ponieważ Supercell coś dla nas przygotował. Ja już wiem co, natomiast będę mógł o tym powiedzieć dopiero jutro, więc wyczekujcie i śledźcie kanał, zakładkę społeczność jutrzejszego shorta. A póki co trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.